Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Arkos Gaming, a to jest luźne granie w Dead by Daylight. Pomyślałem, że może sobie pogramy mordulcem, tym razem Huntreską i zobaczymy, jak nam pójdzie. Widać, mamy tutaj zgraną ekipę. Lore aka Macros, Wolfschmerzen, The Ranking by the Way i Zero Web. <laughs> Dobra. Kurde, serio 4 Meg. 4 Meg Thomas. <laughs> Zajebiście. Będzie zabawa, będzie się działo i znowu w dupie będzie mało. <laughs> Dobra, weźmy sobie może to. I dobra, cyprysowe memento. Kurde, i znowu zapomniałem sobie zmienić perka. Znowu zapomniałem sobie zmienić perka. Ja nie mogę. Uff. Dobra, no to lecimy. Ciekawe, jak nam pójdzie. Uff. Naprawdę. Powiem szczerze, ja w większości grałem tylko traperem, ale też ostatnio wyszły te nowe archiwa. I pomyślałem, że fajnie będzie, jak sobie pogram tak Huntreską czy też Legionem. Na początku pogramy sobie Huntreską, a czemu by nie? Dobra. Mamy Ruinę, Noeda, do... O! A, chcę, żeby się z nami zgadała. Chyba. Dobra. <laughs> A, może... Co, chcę pod hak? Dobra. Okej. <laughs> Moje marzenie. Staje się ona moim marzeniem. Dobra, no ratujcie ją, ja pierniczę. Serio? Are you fucking good, bro? Aha. Okej. The ranking A, dobra. A, czyli koleś się specjalnie chciał, żebym go dorwał. No dobra. Nara.
Okej. To chyba będzie najszybszy mecz ever. Dobrze, że mam Iron Graspa. Ale naprawdę, żal mi tych typów. Naprawdę mi ich żal. Mam cię. Dobra. Okej, może ostatniego wypuszczę. Znajdę hacza, zaprowadzę go do hacza i go wypuszczę, no. Ale ostatniego zabiję. Ten się skaleczył. Zero web. Zero zjeb, <laughs> bym powiedział. Ale aż mi się szkoda ich zrobiło teraz. 4 meg. Dobra, rozwalmy tego gena. Okej, druga się poddała. Kurde, co za zezel. No dawaj. O, dostała. Ajajaj, pudło. Dobra, muszę uzupełnić sobie toporki. Siema. Naprawdę, nie mam nic do was złego. Seryjnie. Nie mam nic do was złego. Wręcz wam współczuję, bo wiem, że trafiałem bo trafiałem też na takie osoby i wam bardzo współczuję. Cholernie współczuję. Wręcz w chuj bardzo wam współczuję. Naprawdę. Aż mi łzy lecą. To czemu ich nie puścisz? No bo wolę jednego. Ale wiesz, że masz memento. A jebać memento.
Lore aka Macros chyba będzie musiał zginąć. Pytanie, kto przeżyje, a kto nie. Dobra, tutaj bzyka ten silnik. Patroluje. O! Lore go uratował. Lore, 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 Lore! Dobra. Lore, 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 siabada di amore. Jezu, nie wiem, dlaczego mi w głowie ta piosenka została, no. Dobra. Okej, zgubiłem ich. Przyznam. Chyba złapałem trop. Idę. Pies gończy podjął trop. What the fuck? A może to nie był ten gen? Może chodziło o tamten? Tak. Żem dobrze wiedział. Dobra. Weźmiemy ją analogicznie. No dawaj. Gonimy ją szybko. Pies podjął trop. Siema, wiem, że tu jesteś. Uciekaj. Wiedziałem, że ona tam była. Nie uratujesz jej.
Dobra. Gdybym trafił, to to by było cudowne. Dobra. Pytanie, na kogo padnie? Na Wolfa czy na Lorę? Czy on, czy ten, czy ten zginie? Pytanie. Kto zginie? Lora, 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 Lore. Siabadaby di amore. Sorry, Lore, przepraszam, ale ty byłeś pod moim toporem. Ale jeszcze masz szansę. Jak cię uratuję, to wtedy zginie on, ale jeśli nie, to wtedy ty giniesz. Dobra. Dobra. Znajdę hacza, potem typa i zaniosę go do hacza. Żeby nie było, że mam swój honor. O, mam hacza. On jest tutaj, dobra. Nie zamknę go. Z tego względu, że po prostu chcę typa uratować. Albo nie. Wiecie, jak to zrobię? Zamknę hacza, dam mu otworzyć bramę i go tylko powalę. O, proszę bardzo. No i ty ponawiał. Żeby nie było, taka moja dobroć. I myśliwy. I 13. ranga. Proszę bardzo. Ładnie mi idzie jako huntreska. Wiadomo, rzucenie toporkami to nie moja klasa. Ale po prostu no, współczułem tym typom. Bo zobaczcie, typo zyskał zaledwie 732 punkty. A miał takie perki. Normalnie takim to chuj w dupę, no. Ale dobra, może rozegramy jeszcze jedną rundkę. Może tym razem Legionem. I kontynuuję. No i co? I gramy Legionem, co? Na szybko sobie tylko go ulepszę. Proszę bardzo.
Słaby odczynnik, 17 poziom. O, Agitation. Ale niestety mnie na to nie stać. A szkoda, bo to by było bardzo fajne. Dobra, tak się prezentuje mój zestaw perków. Mam m.in. brutalną siłę, dysonans, twardy charakter i Sloppy Butchera, aczkolwiek zastanawiam się, czy sobie nie zmienić przypadkiem na jakiś perk. Może krwawy strażnik. To się przyda. Dobra, więc widzimy się za chwilę, jak tylko wybierze nam mecz.